Siemanko, dzisiaj wam pokażę, jak kupić bilet w biletomacie. Więc sobie klikamy bilety jednorazowe, wybieramy z odjazd z Dzierżoniów Śląski na przykład i sobie szukamy, dokąd chcemy dojechać. Na przykład ja jadę do Wrocławia Leśnicy. Leśnica i dajemy dalej i szukamy. I znajdziemy na przykład tutaj ten pociąg i wybieramy liczba biletów ulgowy. Musimy wybrać dodatkowy przewóz. Tutaj dajemy i wybieramy sobie zniżkę, jak widzowie macie. Jak już wybraliśmy, widzowie, zniżkę, to klikamy dalej. I na przykład teraz mamy, na przykład tani powrót sobie wezmę i kupuję. I tak można, widzowie, kupić bilet. To za chwilę nam wydrukuje bilet. Proszę bardzo, o bilet. I mamy bilet. Więc widzowie, dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, więc pa.